Witam serdecznie Państwa na konferencji, którą dzisiaj zorganizowaliśmy w przeddzień rozpoczęcia roku szkolnego. Kolejnego roku szkolnego, w którym wiedząc o tym, jakie problemy pojawiają się w edukacji, no chcemy poruszać te tematy bardzo często i na szczeblu samorządowym, ale również rządowym powinno dojść do wielu zmian. Jesteśmy tutaj w składzie zarządu Platformy Obywatelskiej oraz naszych radnych miejskich i powiatowych, nauczycieli naszych szkół średnich i podstawowych, którzy na co dzień spotykają się z tymi wszystkimi problemami związanymi i z pracą w edukacji, ale również z problemami, na czym najbardziej nam zależy, związanymi z edukacją i kształceniem naszych najmłodszych obywateli. Poproszę panią radną Joannę Michałowską o to, aby pierwsza przedstawiła kilka rzeczy tych ważnych, na które chcemy zwrócić uwagę.
Radna Joanna Michałowska. Jestem nauczycielem szkoły podstawowej. Szanowni Państwo, dramat oświaty w Polsce rozgrywa się na naszych oczach. Bez systemowych zmian, które szłyby z góry, z rządu, z ministerstwa, nie ma szansy na uzdrowienie kondycji polskiej oświaty. Ogromnym problemem w szkołach jest brak młodej kadry nauczycielskiej. Młodzi nauczyciele podejmują pracę, po czym po 2, 3, 4 latach odchodzą z zawodu. Dlaczego? Dlatego, że zderzenie z rzeczywistością, z codziennością w sklepie, podczas płacenia rachunków czy podczas zwykłego życia codziennego jest na tyle bolesne, uświadamia to nauczycielom, że za te pieniądze nie są w stanie przeżyć. 3690, podczas gdy płaca minimalna to 3600. W związku z tym, niestety, ale to jest upokarzanie nauczycieli. W dużych miastach brak młodej kadry nauczycielskiej to już ogromny problem, ale nie mija również mniejszych miast takich jak Głogów. Dyrektorzy radzą sobie, zatrudniając emerytów. To również jest problem, ponieważ emeryci muszą dorabiać, dlatego że emerytura nauczycielska jest wręcz głodowa. Jednak proszę zastanowić się, czy nauczyciel emeryt, który wraca do szkoły i pracuje z młodzieżą współczesną, jest gwarantem nowoczesnej edukacji? Odpowiedź na to pytanie zostawiam Państwu. Dziękuję.
Ewa Czańska, radna Rady Powiatu Głogowskiego, jednocześnie nauczyciel szkoły ponadpodstawowej. Proszę Państwa, nawiązując do słów pani Joanny Michałowskiej, chciałabym podać liczbę nauczycieli, których dzisiaj brakuje. To 24 tysiące, ponad kilkaset w województwie dolnośląskim. Oczywiście duże miasta borykają się z brakiem specjalistów zdecydowanie mocniej niż Miasta powiatowe. Brakuje nauczycieli matematyki, fizyki, języka angielskiego, nauczycieli wychowania przedszkolnego, psychologów, ale największym problemem to jest brak nauczycieli przedmiotów zawodowych. My szanujemy ich ukłon składam każdemu jednemu nauczycielowi, który dzisiaj decyduje się na półtorej i więcej etatu. W innym przypadku byłoby już, mówilibyśmy o zapaści w edukacji, czyli wiek nauczycieli. O tym, o czym mówiła pani Joanna Michałowska. Dwa, brak specjalistów, którzy po prostu nie chcą przychodzić za najniższą krajową, bo to spłaszczenie nastąpiło. Trzy, brak wsparcia dla nauczycieli. Upokarzanie tego zawodu, wdeptywanie w ziemię powoduje, że młode pokolenie nie chce pracować w tym zawodzie. Apelujemy do państwa, do wszystkich obywateli, ale mieszkańców Głogowa. Szanujmy nauczycieli i apelujmy. Mamy tutaj przedstawiciela, kandydata na posła, pana Łukasza Horbatowskiego, który będzie nas reprezentował w wyborach parlamentarnych i reprezentował nauczycieli.
Magdalena Dobrowlańska, nauczyciel edukacji informatycznej i edukacji wczesnoszkolnej w Szkole Podstawowej w Głogowie. Tak jak już moi przedmówcy powiedzieli, że polska oświata boryka się z wieloma problemami i jest bardzo dużo tych problemów. Ja bym chciała się skupić na tym problemie, który powinniśmy rozwiązać tu i teraz. Proszę Państwa, chodzi o liczebność klas, czyli liczbę dzieci w oddziałach i głównie w kontekście tych młodszych, naszych najmłodszych dzieci, czyli uczniów klas pierwszych, drugich i trzecich. Przez wiele lat standardem wynikającym z przepisów była taka sytuacja, że w jednym oddziale nie mogło przebywać więcej niż 25 dzieci. To i tak było dużo, natomiast w tej chwili się to zmieniło. 2 lata temu, przypomnijmy, był wybuch wojny na Ukrainie. Przyjęliśmy do polskich szkół mnóstwo dzieci ukraińskich, w związku z tym te limity się zmieniły. W tamtym czasie było to uzasadnione i bardzo racjonalne rozwiązanie. Natomiast w tej chwili mamy już trzeci, kolejny rok, co prawda niepełny, bo 2 lata temu żeśmy przyjęli dzieci, to było pół roku, później ubiegły rok i teraz trzeci, kolejny rok. Sytuacja się ustabilizowała, tych dzieci ukraińskich mamy coraz mniej. One wracają z rodzicami do Ukrainy i w tej chwili powinniśmy wrócić do standardów i do przepisów, które obowiązywały wcześniej. Ja powiem coś jeszcze. Proszę pamiętać o tym, że w tej chwili do szkół ogólnodostępnych, do szkół publicznych trafia coraz więcej dzieci wymagających takiego specjalistycznego i wieloaspektowego wsparcia, głównie w zakresie edukacji, ale nie tylko. Tak? Mówimy też o wsparciu psychologicznym i o wsparciu społecznym.
Te dzieci wymagają szczególnej troski, dlatego ja uważam, że standardem powinny być klasy nie 25-osobowe, ale w młodszych klasach szkoły podstawowej standardem powinny być klasy, oddziały, w których jest nie więcej niż 20 dzieci i w każdej klasie jest nauczyciel wspierający, wspomagający proces nauczania i proces wychowania. To zapewni temu najmłodszemu pokoleniu dobre warunki startu w przyszłość. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jako rodzic, wszyscy, tak jak tutaj dzisiaj się znaleźliśmy, mamy swoje rodziny, swoje dzieci. Ja jestem ojcem trójki wspaniałych dzieci. Syna, który jest w przedszkolu, córki średniej, która jest w szkole podstawowej i najstarszej mojej córki, która jest w szkole średniej. Dziś patrząc się na program nauczania, trzeba powiedzieć sobie wprost, ten program nauczania jest po prostu zbyt duży, zbyt obszerny, nad tym również powinno się zacząć pracować. My o tym rozmawiamy bardzo często. To wpływa bardzo mocno również na obciążenie naszej młodzieży. Dziś każdy rodzic to może wprost powiedzieć, jak wpływa to na nasze dzieci. Problem depresji, problem psychiatrii, psychologii w szkołach jest naprawdę olbrzymi i nad tym bardzo mocno trzeba popracować. Tutaj muszą nastąpić zmiany w polskiej edukacji, tak żeby ratować nasze dzieci od wielkiego problemu społecznego, który zaczyna się pojawiać, depresji wśród młodzieży. To są kolejne rzeczy, na które zwracać będziemy uwagę. My dzisiaj na tych listach, które trzymamy, mamy wyznaczonych kilkanaście punktów, które już widzimy, ale ich jest o wiele więcej i chcemy rozpocząć również debatę i dyskusję o tym, aby pójść z pakietem do ministra edukacji i w przyszłości pokazać te wszystkie zmiany, które muszą nastąpić w polskiej szkole. Tak, żeby nasze dzieci bezpiecznie, w spokojny sposób mogły się wykształcić i spokojnie dalej żyć.